Hej, z tej strony Maxim jeden dziewięć osiem zero. Dzisiaj z cyklu poradniki pokażę wam ostatniego bossa w Wolfensteinie, e, niejakiego Hansa. Tutaj już naprawdę Hans się gościu nazywa. Motherfucker. Z takim pomagerem. Będziemy go musieli e, wykończyć. E, jako ostatni boss można powiedzieć, że no jest najtrudniejszym bossem ogólnie z wszystkich w całej grze. Cała walka z bossem składa się z trzech etapów, ale nie martwcie się, między tymi et- etapami mamy checkpointy, także spokojnie, jeżeli tam uda wam się jakiś etap przejść, możemy po prostu męczyć następny. Tak to jak widzicie, tutaj nam tłumaczą, o co biega. Tam sobie musi się wygadać nazista, także sobie musi sobie trochę popluć jadem, że tak powiem. I Jawol, główny madefaka, z którym nam przyjdzie walczyć. Eee, będziemy się za niego zabierać. Także dobra, zaczyna się pierwszy etap. Jak widzicie, mamy tutaj planszę. Ja używam tego karabinu e, już upgrade'niętego. Ja sobie tutaj e, wam doradzę, żebyście sobie rozwinęli go właśnie w pierwszej kolejności upgrade'owali, żeby miał tą e, lunetkę optyczną. I jak widzicie, on jest tam przy środku, nie zbliżamy się do środka, tylko gdzieś tam z tyłu walimy. Ważne jest, że w tej chwili mamy wszystkie cztery moce specjalne, także tutaj używajcie tej mocy z przebijaniem pancerza, czyli tej czerwonej, czyli na D-padzie na lewo. No dlatego, że on jest za taką osłoną, także musicie używać tej mocy, jeżeli chcecie mu robić jakąś krzywdę. Tutaj bardzo ważnymi rzeczami są te jeżdżące w kółko filary, przy których właśnie tutaj ładujemy tą naszą moc specjalną, no i mamy chwilę wytchnienia. Możemy odpocząć, może nam się życie naładować, także cała sztuka polega tu na tym, że strzelamy, strzelamy, staramy się biegać. Jak widzicie, ten boss nie robi nam jakiegoś naprawdę bardzo dużego damage'u w bardzo szybkim czasie, dlatego mamy czas na to wszystko. Po prostu starajcie się nie stać zbyt długo w miejscu. No i tu śmigać od tego filaru do filaru, jak nam skończy się praktycznie ta moc. Ładujemy i ponawiamy. To ja, tak jak widzicie, ten celownik optyczny dużo daje, bo praktycznie można sobie bardzo łatwo wycelować, dlatego jak rozwijaliście tą broń w trakcie gry, no to fajnie. No i lejemy cały czas to samo. Jest to trochę monotonne. No ale można powiedzieć, jest to jeden z najprostszych tutaj etapów jakby tego bossa. Później już nie będzie aż tak łatwo.
Inną bronią oczywiście też się go da załatwić, tylko no, trzeba grać inaczej. Mi się łatwo tą bronią grało, o, właśnie padł. No i podlatujemy do środka. I pierwszy etap mamy za sobą, on tutaj się pluje. A my musimy pozbyć się jednej z naszych mocy. Niestety nie mamy wyboru, jest to po prostu narzucone z góry i na początku pozbywamy się kryształu, który dawał nam tarczę. Także już następny etap gramy bez tej tarczy. Różne dziwne rzeczy nam tutaj się dzieją. I praktycznie ten pierwszy etap łatwiejszy mamy za sobą. Także jakieś tam różne dziwy na ekranie, no i pojawiamy się na planszy. Tutaj już nie będzie tak fajnie. Moim zdaniem jest to najtrudniejszy etap, jeżeli chodzi o tego bossa. Najtrudniejszy kawałek. Tutaj jak widzicie mamy te przejścia takie jakby w formie labiryntu. Musimy uważać na, na tego naszego ziomka, bo on tutaj dość szybko się teleportuje, jest bardzo szybki. Także tutaj używamy mocy zwalniania czasu. Z boku przy ścianach, w niektórych miejscach, zaraz wam tutaj pokażę, możemy się ładować. Ładować tą moc. No tak na przykład tutaj. Musimy cały czas na niego polować i non stop być w ruchu, także nie stójcie tutaj zbyt długo w jednym miejscu. Jest to dość trudne, tak naprawdę nie ma tutaj jakiejś takiej mega recepty, żeby go szybko załatwić. Musimy się z nim tutaj trochę gonić. Bawić w ciuciu babkę. W każdym razie często i gęsto będziecie tutaj balansować na tej cienkiej granicy szybkiego zgonu, że tak powiem. Możecie sobie tutaj zmienić na inny rodzaj broni. Oczywiście każdą bronią go jesteśmy w stanie tu wykończyć. W każdym razie cały czas w ruchu, za bardzo musicie czaić, jak właśnie ta energia wam spada, czy jesteście w stanie wytrzymać i lać go tutaj. Czasami on się odwraca plecami, możemy go spokojnie lać, czasami strzelamy jednocześnie razem z nim, także, także jest ciężko. Musicie obserwować tutaj ten ekran z racji, że nie mamy już tarczy, to możemy polegać tylko i wyłącznie na spowolnieniu czasu. Ale często i gęsto tak jak teraz ucieka. Także trzeba być cierpliwym tutaj i trzeba biegać, biegać, biegać i jeszcze raz biegać. Z tych ścian też ta energia jakby się wyczerpuje, także czasami musicie szukać nowych dróg. No i obserwować, z której strony strzela. On z daleka dość nas ściąga, my musimy być troszkę bliżej, także on tutaj ma małą przewagę. Jeżeli zbyt dużo energii tracimy, to uciekajcie szybko w jakieś inne miejsce.
No i próbujemy dalej. Lejemy tego łysonia jak się da. Widzicie, on cały czas ucieka. A wy musicie kontrolować ten wasz poziom tej energii, która jest potrzebna do spowalniania. Dlatego jak czasem gdzieś tam do was strzela, nie posiadacie tej energii, to radzę wam uciekać jak najszybciej, bo bez tego spowolnienia raczej zbyt dużo nie zrobicie. No także tutaj cierpliwie, naprawdę to jest jeden z trudniejszych elementów tego bossa. Trzeba mieć trochę cierpliwości. No i widzicie, akurat ten moment, gdzie strzelaliśmy się jednocześnie. No jak dostał, od razu uciekł. A czasami strzela dość długo, także szukamy go dalej. Jest gdzieś z tamtej strony. Dobra. Leci tutaj. Fuck. Szybkie spowolnienie. Widzicie, już bliski śmierci <laughs> jestem. Całe szczęście gdzieś uciekł. Znowu bliski śmierci. Udało się. No i łysoń znowu się pluje, a my pozbywamy się następnego kryształa z naszego talizmanu. No i pozbywamy się mocy spowolnienia czasu, także dalej nie będziemy już mogli używać tego. On tutaj popyskuje, popyskuje. No i przeniesiemy się w następny etap walki z tym bossem. To akurat nie jest trudny etap. Poza jednym momentem. No ale tutaj teraz e, mamy trochę odpoczynku, możemy sobie pouzupełnić amunicję. Do wszystkich broni polecam sobie tutaj to zebrać. No i lecimy, lecimy do góry. Tutaj się nie przejmujcie tym, że on strzela. On tutaj sobie popyskuje, będzie strzelał. Cały czas biegnijcie do przodu, nie zważając tutaj na te jego salwy. Raczej bez problemu powinniście przelecieć. Tutaj podmuch nas wyżej przeniesie. Tutaj musimy rozwalić akurat kawałek tej skały. Także nie musicie biegać, tylko po prostu stójcie, strzelajcie, aż to rozwalicie i lecimy dalej do góry. Tutaj on strzela, to w tym momencie po prawej stronie, trzymajcie się prawej strony i biegnijcie cały czas do przodu, nie przejmując się nim w ogóle. No i tu teraz będzie ten trudniejszy kawałek tego etapu. Ten jeden moment, o którym wam mówiłem. Tutaj wejście coś szybkostrzelnego lub coś, co ma dość mocną moc, bo trzeba uważać na tych świrusów tutaj.
Oni w dużej grupie są dosyć groźni i dosyć szybcy, dlatego ja sobie tu zmieniłem broń na coś mocniejszego. Tak naprawdę nie musimy ich wszystkich rozwalać. Po prostu zależy na, musi wam zależeć na tym, żeby się tylko przedrzeć, bo oni w późniejszym czasie nie będą was gonić, byle żeby was nie zatrzymali, bo wtedy zginiecie na pewno bardzo szybko. No i w tym momencie oni już nas nie gonią, także na spokojnie biegniemy. Możecie sobie zmienić na coś słabszego, żeby nie marnować amunicji. A możecie po prostu dokończyć go tym, co macie pod ręką. Tutaj w tym kawałku. No i zostaje zmieciony wyżej. I w tym momencie my przenosimy się do ostatniego etapu tutaj walki z tym bossem. Dobra. Poczekamy, aż nas wrzuci na samą górę. Ten etap jest bardzo podobny do wcześniejszego, tego pierwszego, znaczy drugiego, który, w którym żeśmy walczyli w tym labiryncie. Tutaj praktycznie jest trochę łatwiej, bo on już nie ma tej szybkości. No ale za to my nie mamy spowolnienia czasu, więc nie mamy tarczy. No także tutaj możecie lać czym popadnie i uważać, żeby nie paść, bo on tutaj idzie na ostrą wymianę ognia i on będzie na nas polował. Praktycznie o wiele lepiej będziemy znali jego pozycję niż w tej wcześniejszej części. Także starajcie się chować, żeby odnawiała wam się energia i po prostu lać. Nie dać się złapać za bardzo. Bo często i gęsto jak go lejemy, on też do nas strzela, także musicie obczaić mniej więcej, w jakim momencie musicie dać sobie spokój, żeby wam się zregenerowało to życie. No i lejemy. Ja myślę, że to już będzie koniec. No okej, daliśmy radę. Dobra, no i łysy pluje się znowu. Ale nie ma czym się pluć już, bo właśnie go żegnamy. No i mamy po ostatnim bossie. Także jak widzicie, etapowo w niektórych momentach trudniej, niektórych nie trudniej. Nie jest jakoś tam mega trudno. Także ja się was, z wami żegnam. Trzymajcie się, mam nadzieję, że komuś ten poradnik pomoże. Hej, do następnego filmiku. Na razie.